Hej, witam wszystkich dzisiaj serdecznie. Dzisiaj kolejny unboxing. Co tutaj jest? Zakupiłem 5 gier na PS2. Tak, 5 gier na PS2, ale to są samochodówki. Tak same samochodówki. Ostatnio było tam Jamesy Bondy i te inne rzeczy. A dzisiaj same samochodówki. No to co? Robimy unboxing. Zobaczymy, jak te płyty wyglądają. Nie? Tak naprawdę. Jak jest zapakowane. Up. Lecisz? Nie lecisz. <laughs> Już nie poleci. Teraz już nie poleci. Nie, bo czasami jest tak, że uderzę w ten i niestety leci. No ale co zrobić? Nic nie zrobisz. Dobra, unboxing. No, w sumie w miarę bezpiecznie zapakowane. To na bok. Mamy dwie koperty. Opla. Opla. No to co? Najpierw tą jedną kopertę otworzymy sobie. No to jest zabezpieczona też. Idziemy się patykować. <laughs> Dobra, tak jak mówiłem, kupiłem 5 gier. Więc wyciągamy pierwszą. Pro Street. Need for Speed Pro Street. Więc Pro Streeta sobie kupiłem. No, dużo za niego nie dałem, bo nie wiem, z 20 zł może. Może troszkę więcej. Ale chciałem mieć do swojej kolekcji. To jest chyba rachunek sumienia. Oczywiście, że tak. Rachunek sumienia. A nie, to nie jest rachunek sumienia. To jest stare jakieś. No, to do wyrzucenia. Dobra, Pro Street na PS2. Pierwsza giereczka. No, płyta taka niezła.
Więc nie ma tragedii. W sumie nie będę mówił wam, ile to za to wszystko zapłaciłem, bo to się nie opłaca. Więc Pro Street. Pro Street był najgorszą chyba, to co wiem, ten Need for Speedem takim. No ale kiedyś grałem, mi się podobało, ale zakupiłem na PS2. Dobra, jedno odpada, czyli Pro Street. Druga gra na PS2. Gran Turismo 2002 Tokio Geneva. Gran Turismo Concept. Edycja platynowa. Ogólnie będę miał już wszystkie Gran Turismo na płycie. Oprócz, no prawie wszystkie, no bo ogólnie mam wszystkie Gran Turismo. Jeszcze by brakowałoby mi Gran Turismo Concept na PS3, ale tego ciężko dostać jest i naprawdę ten. Ale ogólnie mam wszystkie. Tylko na wersji cyfrowej mam Gran Turismo Sport oraz Gran Turismo 7. A tak ogólnie resztę mam na płycie. Więc Gran Turismo Concept 2002 Tokio Geneva. Tak to wygląda w środku. No, zabezpieczenie takie. Edycja platynowa. Zobaczmy płytki. No, troszkę porysowana, ale mam nadzieję, że będzie działać. Gazetka, książeczka. Więc to był taki jakby dodatek, tak? Taki, można powiedzieć. Chyba było parę tras, 100 tras, nie wiem, parę. Nie grałem nigdy, ale zakupiłem sobie. Jak mówię, Gran Turismo, cała kolekcja. No ja jeszcze dokupię kiedyś sobie Gran Turismo Sporta na płycie i Gran Turismo 7. Dobra, lecimy do następnej. To są już dwie. Następną grą Need for Speed Underground 2. Underground dwójeczka. Też na płycie się kiedyś grało.
No. Płytka też jest, książeczka też jest. O, płyty w takim w miarę stanie. Nie są złe. Bywało gorzej. Widziałem gorsze stanie. Więc tak naprawdę myślałem, że będzie gorzej. Więc trzecią grą coś tu lata. A nie widzę, żeby coś... O, poleciało. <laughs> No. Czyli trzecia gra Underground dwójeczka. Następną grą to jest Need for Speed Underground w wersji platynowej. Czyli mamy Undergrounda jedynkę, teraz dwójeczkę, czyli mamy wszystkie części, można powiedzieć, Undergrounda, tak? Znaczy no wszystkie. Czyli Underground jedyneczka. Płyta. No wersje platynowe to są wiadomo tańsze, ale tu mi to nie interesuje. Ważne, żeby to działało, grało, było fajnie. No wiadomo, książeczka. No, będziemy testować na pewno jako retro gry. To jest na bank. Więc czwarta gra Need for Speed Underground. No i ostatnią grą, jaką zakupiłem, to jest Need for Speed Carbon. Carbon. Jeszcze Most Wanteda bym chciał dostać i by było gitaronia. Więc Need for Speed Carbon. Zobaczmy w środku. Też ten karbonik. Płyta. No ta już jest w dużo lepszym stanie, ale jest ok. Więc dzisiaj poszliśmy w Need for Speedy bardziej, ale była okazja. Kupiło jeszcze Gran Turismo.
Oto cała seria. No dobra, więc zakupiliśmy Pro Streeta, Need for Speeda, Carbon, Need for Speed, Underground, Underground dwójeczka i Gran Turismo Concept. No i to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się. Widzimy się na live'ach i oraz odcinkach. Więc pa pa.